Witam was w kolejnym odcinku z łapania cheaterów na serwerze netherstorm. Tym razem nowy odcinek pojawi się po wbiciu 50 łapek w górę. Jeśli możesz, zostaw suba na kanale i zaznacz dzwona, aby nie przegapić żadnego odcinka. Z góry za wszystko dziękuję. Miłego oglądania. No tutaj chyba będę musiał Gucia przytrzepać. Trochę z knoka. No ale tyle mi wystarczy. Wystarczy mi to, że na razie nie leci, także prawie nie leci. Także tutaj ten koleś ma bana. Bonbon, cheater. Antyknok. Bieganko przy jedzeniu, także sorry bardzo, banik. Zagrajmy w grę. Zgadnij, za co on ma bana. No, MC Koniu, chyba aura, no, na pewno aura, banik. No to się koleś odpalił. Dobra, banik. Mamy pana Kami zgłoszonego za... Właściwie to za nic, za coś na pewno jest zgłoszony. Za killaurę, dobra. Powiedzmy, że za killaurę, więc Kami, banik. No podobno tutaj mam pana cheatera. Aha, aha, okej, dobra, tutaj ten cheater banik. No, podobno Refcio aura. No to sprawdzimy tutaj. Dobra. Refcio, go, fight. Dobra. Ja myślałem, że on coś buduje, nie? Ale on siedzi sobie w tym momencie na odpalonym Snake'u, więc Zajax, banik. Mamy pana Darka podobno odpalonego. X Rafał na pewno dostaje bana. No i pan Malisz odpalony. No nieźle, nieźle, dobra, banik. Juziu, antyknok, pewnie też killaura. Jak widać, killaura też siada 5 razy, zaraz tak dostanie bana. Tak więc, no przynajmniej te punkty za zabicie go wpadły. Tak, mogę gościa sknokować, a raczej mógłbym gościa sknokować, gdyby nie to, że ma odpalonego antyknoka i tutaj Kondzio, banik, anty. No, chyba pan Assassin odpalony tak lekko. Znaczy, nie powiem lekko, bo on wcale lekko nie jest odpalony. Ale antyknok to nic szczególnego to nie jest, no ale no cóż, baninka za to dostanie. Shadow, Black Shadow. Black Shadow zgłoszony za jakieś haksy.
No, w tym przypadku mamy chyba antyknoka. U pana Black Shadow, jeszcze Killaura, Banik. Dobra. Ten leci z banem. I tutaj mamy chyba pana Chmiela, drugiego odpalonego, też banik. Banik. Nie leci. Teraz już leci, za późno. Marek Banik. Jak tym razem nie odleci? Ha, biega jeszcze przy jedzeniu. No świetnie. Uderz go. Noś. Nie wiem, jacy ludzie się zapisują na to 1 versus 1. Ale chwila, biegał przy jedzeniu, trochę antyknoka było, banik. Soczunio, mam bardzo znajomy nick, tylko nie wiem skąd. Pewnie jakieś multikonto kolejne na haksach. Banik. To masz haksy, antyknok. I pewnie killaura. Banik. Czy on biegał przy jedzeniu arbuza? Aha. No nieźle, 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 nieźle. Banik. Dolny chyba lata na huzunce. Ciekawy niczek, nie powiem, nikt się nie domyśli, że odpalony cheater. No właśnie, nikt się nie domyśli, że to jest cheater na antyknoku. No na pewno nie admin, nie? Na pewno nie admin, killaura, banik. Dobra, sprawdzamy co, na czym gra pan Solaris, poza tym, że to jest killaura, banik. Lama. Xenix, Lama. Dobra. Kolejny cheater na no knocku. Dobra. Możliwe, że nie tylko on. Chociaż jeszcze tego pana sobie. O, widzę dwóch. Zajebiście. Banik dla obu. Dobra, kolejny pan Steve z odpalonym antyknokiem. Dziękujemy panu bardzo. Banik. Dobra, pan Śpieszek, który już się tepnął na rękę 1 vs 1, podejrzany o haksy. Killaura, antyknok podobno. Antyknok, banik. Dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka w całości. Kolejny pojawi się już niebawem. Trzymaj się. Cześć.